Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam główne danie z racji francuskiej. Są to pierożki ravioli z wieprzowiną w puszce aluminiowej. Waga dania to trzysta gramów. Kaloryczność, jak to zwykle bywa w tego typu daniach, nie jest podana. W sumie żołnierze to nie muszą wiedzieć, ile to ma kalorii. Mnie zazwyczaj takie coś interesuje. No ale trudno. Więc otwieramy, jak to wygląda. No chyba dosyć ciężko będzie to podgrzać. No ale zobaczymy. Nieźle to jest tutaj upchane. Pewnie znowu się coś podjara, no ale trudno. Podgrzewam na esbicie. Zaraz trzeba będzie dobrze to przemieszać, żeby się od spodu nie zjarało. Jakoś się udało danie podgrzać. Trzeba było trochę dolać wody. Bardzo ciężko przemieszać w takiej puszce tak mocno upchane danie. No ale jakoś się zrobiło. Mamy tu tego typu pierożki, które są napchane czterema rodzajami sera. Ja za bardzo za serami nie przepadam. Tu jest ta wkładka serowa, bo tam kilka mi się tak rozwaliło, jak się to wszystko mieszało. No jak ktoś lubi sery, to pewnie takie pierożki polubi. Chociaż jadłem ostatnio pierogi serowo-szpinakowe, no to jeszcze jako tako coś tam nie było to najgorsze. Ale tak sam ser bez jakiegoś dodatku to nie za bardzo. Mamy nawet sporo takiego mięsa też dodatkowo. Niestety tu żadnego sosu nie ma. Dlatego te danie tak ciężko podgrzać. Jest, są jakieś tam szczępki marchewki. Za to mięso jest bardzo dobre. Chociaż to raczej całość trzeba trochę doprawić.
Na pewno soli nie trzeba dodawać. Ale pieprz się przyda. No i może tak dwa naraz. Mięso z pierogiem to już całkowicie inaczej smakuje. Chociaż i tak nadal jest wyczuwalny ten ser. No po prostu danie typowe dla ludzi, którzy lubią ser. A raczej dużo sera. Różnych rodzajów. No chyba że ktoś jest bardzo głodny, no to musi zjeść. Niestety. Nie będę po lesie głodny chodził. Ale dobrze chociaż, że jest jakieś mięso. Mm. Mięso jest mięciutkie, bardzo dobre w smaku, dobrze doprawione. W przeciwieństwie do tych ravioli. Zapewne tego dania i tak w Polsce się nie da kupić. Zostało to wyjęte oczywiście z francuskiej racji. Ja w opisie podam z konkretnego menu, jakie to było. Chociaż tam w niektórych latach to może się coś zmienić. No ale przynajmniej będzie wiadomo, skąd ja to wyciągnąłem. No i to w zasadzie tyle z tego dania. Nie wiem, czy polecam, czy nie. Powiedzmy, powiedziałbym tak pół na pół. Czyli połowa dobra, połowa nie. Jakby to były pierożki właśnie z mięsem w środku, może z dodatkiem jakimś mniejszym sera, to mogło to by być nieco lepsze. No a tak powiedzmy jak dla mnie pół na pół. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.